Witam Państwa na moim kolejnym filmiku z gry Urban Rivals. Tym razem zamiast muzyki możecie usłyszeć mój głos. Hmm. Aktualnie gram klanem Jungo, ponieważ staram się zdobyć legendarną kartę tego klanu. Jestem już na czwartej misji. Rozgrywki postanowiłem sobie walczyć w trybie Elo, aby szlifować swoje umiejętności. No, najwyższy pułap to to w tej chwili nie jest, ponieważ to moja druga <laughs> walka dzisiaj, a mamy poniedziałek, więc tysiąc z kawałkiem mam punktów. No i muszę mierzyć się z moimi ukochanymi piraniami, kurde, ciężko się z nimi walczy. Wziąłem kartą ze wsparciem, aby spróbować się przebić, mimo tego, że przeciwnik ma minus do ataku. Dla mnie. A co będzie, to będzie. No i udało się, pięknie. I teraz dalej. Tym razem ja zaczynam. No i zrobimy sobie... Pozmuszałem przeciwnika do pozużywania trochę pilsów i rozegrałem wszystko w finałowej rundzie. Dlaczego taki mam, taki mam właśnie plan, bo może coś z tego być. Już na piranie. Kurde, oddawanie tych pilsów tak mnie irytuje. Czasami bonus jest ciężki, a to, że kurde połowa kart w deku przywraca przeciwnikowi, kurde, cały czas pilzy, pilzy, pilzy i... Jest to dość popularny klan, więc często trzeba się z nim mierzyć. No i teraz pozostaje mi tylko, czy moja strategia poskutkuje, czy nie. I oto za chwilę się wszystko okaże. Jeśli zabrałem przeciwnikowi pięć życia, a sobie uleczył pięć, to to by było zwycięstwo. Jeśli braknie mi mocy przebicia na tule, to walka zakończy się porażką, czego nie chcę bardzo. No i wygrałem.
To jest właśnie to w klanie Jungo, że bardzo manipulują swoim życiem i życiem przeciwnika, dzięki czemu jedna karta jest w stanie całkowicie zmienić bieg walki. No i sukces. Tak jak mówiłem, pół apelu dość żałosny. Dziękuję za obejrzenie filmiku i zapraszam do oglądania następnych.